Stowarzyszenie Fotoreporterów wybrało zdjęcie Tadeusza Koniarza jako najlepsze w kategorii Fotoraport Polska. Nagrodzone zdjęcie poświęcone jest zaczarowanej galerii, czyli wystawie artystów nieprofesjonalnych w Pacanowie Barbary i Tadeusza Buczyńskich.
To jest zdjęcie przedstawiające państwa Buczyńskich. To są ludzie, którzy zajmują się rzeźbą, artyści ze Świętokrzyskiego. Mieszkają w przyczepie i ja jeździłem do nich przez 3 miesiące. Obserwowałem ich życie, jak oni żyją, co robią, jakie mają wystawy. Także byłem na wystawie w Połańcu. No i zrobiłem o nich fotoreportaż. Szykuję też może jakiś projekt z tego zrobić, jakąś większą rzecz, obserwując ich życie teraz też w tym roku, dlatego że troszeczkę im się polepszyło. Mieszkali w Pacanowie, byli zupełnie odcięci od wszystkiego, w zasadzie od świata, łącznie z tym, że nie mieli ani wody tam w pobliżu, ani ubikacji, ani światła, także życie w XXI wieku w centrum Pacanowa, ale dosyć straszne. I dlatego to mnie jakby ujęło. Chciałem jakby taki materiał interwencyjny zrobić z tego. No wyszło troszeczkę coś innego, bo dlatego, że robiąc zdjęcia zauważyłem ich taką ich, no powiedzmy, miłość do siebie. Takie bardzo bliskie relacje między sobą. Ja myślę, że to ich trzyma, że takie zgranie w ogóle w tym, co robią i jak żyją, i to ich bardzo spaja i to chciałem pokazać na zdjęciach.
Była to już druga edycja konkursu, w której swoje prace zgłosiło 49 fotografów z całej Polski. Celem konkursu jest wskazanie najbardziej wartościowych fotografii opowiadających o 2016 roku.